Sam koniec, jak zawsze zresztą, zostawiliśmy ciekawostki. Zaczniemy od tego, że we Wrocławiu znajduje się Sky Tower, czyli najwyższy budynek mieszkalny w naszym kraju. Jego wysokość to aż 212 metrów. Punkt widokowy znajduje się na 49. piętrze. W połowie marca na jednym z osiedli został odsłonięty mural upamiętniający 35. rocznicę wydania siódmego albumu studyjnego Depeche Mode, jakim był Violator. Zawiera on czarną różę oraz czarny napis Depeche Mode na żółtym tle. No i co mogę powiedzieć? Ja jako depeszowiec po prostu nie mogłem obok czegoś takiego przejść obojętnie. No i jest też przy okazji naprawdę wspaniały gest, który stanowi nie tylko upamiętnienie tego genialnego albumu, ale także jest dobitym świadectwem faktu, że subkultura depeszów w Polsce wciąż żyje i ma się wyśmienicie. Co bardzo, ale to bardzo mnie cieszy. W całym mieście można spotkać aż 120 krasnoludków. Znajdują się one w rozmaitych częściach miasta. Wiele osób stawia sobie za cel, aby niczym Pokemony znaleźć je wszystkie. Jest to ogromna frajda nie tylko dla dzieci, ale także i dorosłych. Piwnica Świdnicka to restauracja, która znajduje się w samym centrum miasta. Dla wielu osób niespodzianką może być fakt, że jest to jeden z najstarszych obiektów w Europie. Powstał on ponad 700 lat temu. Naprawdę. W przeszłości stołowały się tutaj m.in. takie osobistości jak chociażby Fryderyk Chopin. Jedno z najcenniejszych dzieł sztuki znajduje się właśnie we Wrocławiu. Zastanawiacie się, o jakież to dzieło może się rozchodzić? Już wam mówię. Chodzi o panoramę racławicką, która jest obrazem o ogromnych wymiarach, mianowicie 15 na 114 metrów, co jest naprawdę imponującym rozmiarem. Z całą pewnością warto zobaczyć go chociaż raz.